Cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj witam was w amerykańskim gospodarstwie w Farmingu dwa tysiące dwudziestym drugim. W dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać orkę zimową. Na pewno nie będziemy orać całego pola, tylko zaoramy w sumie część pola, ponieważ no, nie chcę was zanudzać. Oczywiście tam w tle widać, że mój pracownik sieje mi pszenicę, ponieważ no nie chciałem, nie chcia-, nie chciałem tego robić kole-, na kolejnym odcinku, bo w tamtym odcinku sobie sialiśmy. Oczywiście gru-, pogruberowane jest wszystko. Znaczy w sumie tam jest wszystko zgłęboszowane, także można się brać za orkę. No i dobra, my sobie lecimy John Deere'kiem. Ogólnie shaderki nowe sobie zrobiłem, ale chyba to tylko na jeden odcinek. Tak mi się wydaje. Bo jednak mnie nie zadowalają, a chciałbym zobaczyć, jak to będzie, jak sobie na tych shaderkach pogram. I dobra, pług mamy dobrze ustawiony, bo już się bałem, że źle się ustawiło. Że się źle ustawił. Oczywiście zmniejszamy bieg, żeby no ciągnik czuł opór i tyle. No, fajnie, nie? Dobra, lecimy. No tak, zapomniałem, że to jest Kverneland i musimy naprawdę jedną, jedną oponą normalnie jak w bruzie jechać. Tutaj. No i co? No i bierzemy się za tą orkę zimową. Oczywiście tutaj będzie kukurydza siana. Każdy to o tym dobrze wie. No i co? No prawie sto tysięcy mamy na koncie. Mam nadzieję, że trochę zarobimy pieniążków ze sprzedaży plonów, żeby tam no kupić tę jedną głupią łąkę. Bo ta jedna łąka jest mi bardzo potrzebna, żeby sobie zacząć krowy no tutaj hodować i mieć mleko, z czego będziemy mieć dodatkowy dochód. No ale wiadomo, najpierw trzeba kupić tą łąkę, później jakieś sprzęty. Ale na razie zacz-, yy, skupmy się na orce, żeby nie było. Mam nadzieję, że wszystko się ładnie nagrywa. No jak, jak widać, no shaderki są nawet spoko. Tutaj John Deere sobie ładnie obraca. No niestety, tak to już bywa.
I dobra, tutaj cyk, myk, fuch. Lecimy sobie drugi objazd. No już jest trzecia minuta odcinka, dlatego was zapraszam do mojego Discorda, link macie w opisie, oraz do zasubskrybowania kanału, żeby was nie ominęły kolejne odcinki tego typu oraz yy, do zostawienia łapeczki w górę. Oczywiście, jeżeli wam się odcinek spodoba, no to zostańcie do samego końca. Zobaczcie, jak ta orka jest przeze mnie wykonywana. Mam nadzieję, że to jakoś, no, szybko pójdzie. No bo sami widzicie ile. Tutaj jest coś około dwóch hektarów do zaorania. No te jedenaście na godzinę jedziemy. Nie wiem, pług pięcioskibowy to gdzieś dwa i pół metra bierze. Jedna odkładnia bierze pół metra. No raczej tam czterdzieści pięć centymetrów ogólnie powinna brać, ale dobra, przyjmijmy, że pół metra, także no może w tym odcinku się uda nam to jakoś fajnie, elegancko wykonać. No wiadomo, na uwrociach będzie strasznie powoli, no bo trzeba zmieniać biegi. Niestety tutaj nie ma rewersu jak w nowszych John Deere'ach, a tu chociaż jest jakaś taka, nie wiem jaka to jest skrzynia, nie wiem, automat-, nie automatyczna, ale tutaj jakaś jest taka dziwna dla mnie. Jestem przyzwyczajony, że normalnie w John Deere masz A, B, C, D, E. No, w ekskluzywnych modelach masz F. I sobie zmieniasz półbiegi i jeździsz. No ale to jest John Deere starej daty. Nie wiem, czy w jakichś nowszych modelach jest takie rozwiązanie, czy nie. Wiem, że w New Hollandach jest takie rozwiązanie, że od jedynki to tam do dwudziestu iluś biegów się ma, ale na razie w marce New Holland nie jesteśmy. Jak na razie. Może coś się tu pojawi, chociaż wątpię, bo już nowy nabytek mam na oku. I to jest jeden z w sumie mniejszych ciągników na moim gospodarstwie, bo na razie większego byka nie potrzebuję, jak ten John Deere czterdzieści siedem czterdzieści, jeżeli dobrze czytam jego nazwę, a tu jest czterdzieści siedem pięćdziesiąt pięć. No to już jest in, in, inny model po prostu. No ale po prostu, no można tak to powiedzieć, że No na razie jest wystarczający. No wiadomo, do transportu by się sprzedał jakiś stukonny ciągnik. Ale to zobaczymy, jak to będzie. Bo chciałbym kupić, no, ciągnik z zmysłem, mm, no, ciągnik na te drugie gospodarstwo z krowami, jak już ruszymy z nimi. Tylko jaki to będzie John Deere? Yy, John Deere, przepraszam. Jaki to będzie ciągnik? Teraz was mogę w błąd, yy, po prostu zawirować, ponieważ to na pewno John Deere nie będzie. No, powiedziałem John Deere, bo jeżdżę John Deere'em, dlatego. Tak to właśnie wygląda. Dobra, odcineczek na, będzie na czwartek, na drugiego lutego. Mam nadzieję, że w tym dniu coś się tam wydarzy ciekawego u mnie na kanale, chociaż nie jestem pewien. I ogólnie to chciałbym was, nie wiem, w sumie zaprosić do udostępniania tego odcinka wśród znajomych. No bo wiecie, im więcej nas będzie, tym lepiej. A nie powiem, chciałbym w tym miesiącu wbić czterysta subskrypcji, także no może to się uda, może i nie. Miejmy nadzieję, że się uda, bo na razie przyrost subskrybentów jest dosyć duży. Dobra, tam widzę, że, y, nam John Deere'ek, nam John Deere'ek ustał, czyli już pracownik wykonał swoją pracę. Mamy pszenicę zasianą. Tutaj sobie tylko ładnie, elegancko przelecimy z tą oreczką. No i już powiem, że siódma, ósma minuta odcinka, a my mamy, no dobra, jedną czwartą. Jedną czwartą pola zaoraną. Tak coś około, nie? Ale aż się chce robić takimi bykami. Pewnie na live'ie, jak nie skończę orać, to na live'ie sobie ogarniemy pod odcinek następny z tej, z tej serii. Oczywiście pod odcinek następny z tej serii sobie ogarniemy save'a. No bo na live'ach czasem się ogarnia, czasem się robi różne rzeczy. Tak samo jak było to ostatnio. Raczej no, wczoraj był live, samotny live, można tak to powiedzieć. No ale przedwczoraj już za to byliśmy Normalnie z ekipą i kosiliśmy kukurydzę na kiszonkę. I musimy jeszcze tam trochę tej kiszonki na kukurydzę skosić. Pewnie z dwie trzy godziny jeszcze koszenia nam zostało. Później zrobimy sobie akcję obornik pewnie. No i po akcji obornik zrobimy sobie oreczkę. Tak, taką samą orkę, tylko że tutaj mamy pole dwuhektarowe, tam mamy prawie, można tak to powiedzieć, osiemnaście hektarów. Znaczy w sumie ponad osiemnaście. Także no tam będzie grubo orać. Jakimiś sześcioskibowymi obracanymi pługami. Wiadomo, tam same byki są. Bycze ciągniki. No ale ja jak zawsze będę John Deere'em. John Deere'owi wierny, no to John Deere'em będę sobie tam pykał w tą grę. Hmm. No i dobra. Lecimy dalej z tą oreczką. Mam nadzieję, że w dwadzieścia minut się uwiniemy z chociaż połową pola. Bo teraz tak patrzę, zrobiłem paręnaście już przejazdów, a tutaj pola jeszcze mi nie ubyło dużo. No tą jedną trzecią na pewno mamy. Możliwe, że do tej dwudziestej minuty odcinka powinniśmy się ogarnąć z... A włączę sobie muzykę. Albo i nie. Nie wiem, piszcie w ogóle w komentarzach, czy chcecie jakąś muzykę na odcinku, czy nie. Bo jak ten, to sobie coś tam ogarniemy. Bez lipy. Może wam się takie coś spodoba. Bo wiadomo, czasem nie będę, yy, z czasem się nie będę odzywał na odcinku, bo wiecie, muszę się skupić, to jakąś tam muzyczkę będziecie mogli sobie w tle słyszeć. A, i zapomniałem powiedzieć, jakie tu chwasty urosły. Mam nadzieję, że po tym jak zaoram te pole, to tych chwastów już nie będzie. No chyba, że będę musiał, ogólnie mamy opryskiwacz, ale jakiegoś chwastownika wyrwać i kupić. Fajne akcje by były. Tak na przykład, yy, no na kukurydzy już nie, bo kukurydza by musiała być wtedy mała, żeby tak chwastownikiem sobie powiedzieć, ale po pszenicy na wiosnę, żeby jeszcze korzenie trochę odkryć. No można wszystko, wszystkim się pobawić. No ale na razie potrzebujemy, już wam mówię. Pewnie kredytów weźmiemy sporo.
Kredytu naprawdę sporo weźmiemy, ale dwie, <laughs> dwieście pięćdziesiąt tysięcy potrzebujemy na pole. Na pewno jak wezmę kredyt, no to no sami widzicie, chcę jak najmniej tego kredytu wziąć, bo kitram pieniądze w moich skarpetkach, że aż się wysypują, bo to jest już sto tysięcy euro. W sumie powinno być dolary, ale no euro. sto tysięcy euro mamy, moi drodzy. Woła byśmy musieli sobie ustawić, żeby miniatureczkę jakąś zrobić. Czekajcie, bo teraz zrobiłem mijaka. Jestem z siebie niezadowolony, jak mijaka zrobiłem. Dobra, lecimy, lecimy. O, tu jest ideolo. I siup. I będzie John Deere'eczek na miniaturce, no bo wiadomo, tylko <laughs> nim w dzisiejszym odcinku będziemy sobie działać. Ogólnie na tym WoWie trzynaście by można było zostawić, y, trzydzieści. Nie wiem czemu, ale jeżeli zapiszę grę, wyjdę z save'a, od razu mi się resetuje ten WoW. Fajnie by było, jakby to się zapisywało, to bym w-, y, nie musiał sobie ustawiać go tak na odcinku albo przed odcinkiem, bo to są cenne minuty mojego czasu, które muszę poświęcić na ustawianiu. Mam nadzieję, że jutro się pojawi odcinek z życia młodego rolnika. Jutro jest piątek. W sobotę chyba będzie już jakieś, w sumie też będzie amerykańskie gospodarstwo, ale to będzie odcinek szybki, bo to będzie pewnie sprzedaż wszystkich plonów, czyli rzepak, pszenica, kukurydza na razie zostaje z nami aż do wiosny, no chyba że będzie fajna cena za kukurydzę, no to sobie ją sprzedamy ładnie, kulturalnie, żeby mieć jak najwięcej pieniążków, żeby już na wiosnę móc sobie no, dokupić te pole. Wiadomo, yy, pole tej łąki kupię dopiero jak już będzie urośnięta i sobie zainwestujemy. Wiecie, czasem trzeba zaryzykować. A jeżeli to będzie dobre ryzykowanie, to jesteśmy wygrani. A zwłaszcza, że tutaj gramy na trybie normalnym. Na razie wiatrak nam pieniążków, y, co można powiedzieć, codziennie daje. Przychód z gospodarstwa, no sześć tysięcy, można tak to powiedzieć.
Yy, nie wiem, sześć tysięcy. Tu, tu, tu. To jest pensja pracowników. No dobra, to około dwóch i pół tysiąca liczmy codziennie. Jakby przyszedł kredyt. Kredytu pewnie gdzieś około pięćset ziko. No to sami widzicie tutaj dwa tysiące mi zostaje na plusie. Jakby odjąć te pięćset, no to mamy tysiąc pięćset co miesiąc dostajemy. A jak przyjdzie jeszcze za to mleko, to już w ogóle, bo mleko będzie na pewno nam dużo dawać. Także no dwieście, dwieście tysięcy możliwe, że nie będziemy brać kredytu, ale z sto pięćdziesiąt bez problemu. A i zapomniałem zobaczyć, przecież w sklepie mamy takie coś jak okazja, Valtra Series G. Nie, mm, Walterki nie. Valtry tak. <clears throat> Może lubię Valtrę, ale tutaj by mi się nie wpasowała. Najlepiej by było jakiś jeszcze stary jeden ciągnik stukonny. Znaczy stu, no bynajmniej to jest sto pięćdziesiąt koni, żeby miał. <clears throat> To może będzie on na, yy, na gospodarstwie z krowami, albo damy dwa nasze John Deere'ki, jeden z turem, drugi bez tura. Ten, który jest siewnikiem, byśmy go dali do, można tak to powiedzieć, paszowozu później, tam żeby ogarniał te sprawy przy krowach. No a ten traktor, który no, y, kupię nowy, może będzie trochę szybszy, no to wtedy nawozy oraz, yy, nawozy oraz opryski by ogarniał. No ale przyjdzie czas, będzie rada, nie? Będziemy wtedy o tym dyskutować, bo jeszcze nas dzielą od tego w sumie dwa odcinki. Tak, dwa odcineczki od tych moich zakupów. Ogólnie to jestem pod wrażeniem, że tutaj w tym John Deere mamy tak jakby klimatronik. Bo wiem, że w tych starych lokomotywach to klima, klimy nie było. Nie wiem czemu. Uf, bynajmniej w naszych europejskich, bo tutaj to już w ogóle mamy wyświetlacz, jakby to powiedzieć, cyfrowy.
Tu jakieś takie pierwsze chyba E H R, E H R-y, <laughs> można tak to powiedzieć. Nie no, tutaj jakieś tam... Eee, co to może być? To są chyba jak wysoko ma podnosić, jak szybko i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy. Tutaj zrobiłem babola, bo zrobiłem mijaka, ale to tam nic. Później sobie na wiosnę agregatem weźmiemy, rozciągniemy. No i teraz mamy tak, dwudziestą minutę odcinka, mamy w sumie teraz jedną trzecią zaoraną pola. Także no te orki będzie trzeba jakoś przyspieszać. Nie, możliwe, że trzeba kupić jakiś większy pług, bo w sumie nie wiem. I tutaj mamy naszego Kvernelanda, pługi, tak, talerzówka jako pług robi. sto sześćdziesiąt pięć koni, a jakbyśmy sobie wzięli tutaj w pługi i tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem skip, no to już nie na nasz ciągnik. Dobra, sobie mijaka tego szybko ogarniemy. No niestety dwieście dwadzieścia koni. No może, może się uda to w następnym sezonie się dokupi jakiś większy ciągnik. Może ten większy ciągnik się pojawi. W następnym sezonie oczywiście, bo na razie trzeba obrobić krówki. Później trzeba jakby spłacić kredyt, no ale kredyt będzie sam się spłacał z krów. Więc no nie ma problemu chyba. Dobra, jestem ciekawy w ogóle, ile tutaj za mleko dostaniemy, bo ja chcę <laughs> tutaj nawet nie wiem, ile mam możliwości tych krów jakby. Ale tutaj sobie zobaczymy. No właśnie, a my jeszcze jajka mamy do sprzedania. Kurczę, teraz sobie tak zobaczyłem. Lukniemy. Lukniemy zaraz, za, po ile są jajka, bo trochę sztuk ich pewnie mamy. Dobra. Ogólnie to już będzie na tyle z orki na odcinku. <laughs> No bo nie chcę was zanudzać, ale zobaczymy tak. No parę palet jest. To parę, można powiedzieć, tysięcy chyba by się nam tutaj ładnie, elegancko yy, znalazło. Czekajcie, słoma, jajeczka. Wahania cen dwa i pół tysiąca. Listopad, akurat w następnym miesiącu będziemy mieć możliwość sprzedania najdrożej tych naszych jajeczek. I dobra, wchodzimy sobie tutaj w oborę. I ile na ile można krów? osiemdziesiąt, no to tak z czterdzieści jakbym pierdzielnął na raz. To by nawet spoko było, bo byśmy oszczędzali na nawozie. Tutaj krówki by sobie śmigały. No i tyle. Dobra, raz, dwa.
Jako że zaczynaliśmy tym John Deere'kiem, to dwadzieścia cztery W O F, nie, dwadzieścia pięć, żeby ładnie to wyglądało. Wyłączymy sobie chudy. No i co? Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka, czyli już jutro o godzinie nie wiadomo której. Jak się odcinek pojawi, to się pojawi. Dobra, ale w stu procentach się pojawi. Także ja się z wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się. Na razie, cześć.